W mroźnej krainie na dalekim biegunie południowym żyła kolonia pingwinów. Wszystkie dni wyglądały podobnie. Ryby, ślizgawki, polowanie na kry. Wśród nich był młody pingwin o imieniu Tymek, który różnił się od innych. Marzył o przygodzie, o czymś, co przyniosłoby radość i odmieniło monotonne życie w wiosce. Pewnej nocy Tymek zauważył, że na lodowcu osiadł porzucony statek. Zaintrygowany, wślizgnął się na pokład i odkrył tam skrzynie, w których były dziwne, okrągłe owoce. Pachniały słodko i ciepło, zupełnie inaczej niż śnieg i ryby. Były to pomarańcze, choć Tymek nie wiedział jeszcze, czym są. Zabrał jeden owoc do wioski. Kiedy Tymek pokazał pomarańcze innym pingwinom, wybuchła sensacja. Co to za dziwne słońce? Pytały. Tymek ugryzł owoc i poczuł eksplozję słodyczy. Był przekonany, że znalazł coś wyjątkowego, co mogło rozweselić całą kolonię. Ale co zrobić z resztą skrzyń? Tymek postanowił zasięgnąć rady u starego albatrosa imieniem Baltazar, który znał świat poza lodowcem. To pomarańcze, powiedział Baltazar. Pochodzą z ciepłych krajów. To, co znalazłeś, to skarb, ale musisz uważać. Lód nie jest ich domem. Jeśli chcesz, by się nie zmarnowały, musisz je szybko rozdać. Tymek wymyślił plan. Poprosił inne pingwiny o pomoc. Razem zbudowali lodowe sanie, które miały im pomóc dostarczyć pomarańcze do każdej rodziny w kolonii. Tymek wiedział, że owoców wystarczy dla wszystkich, a ich smak sprawi, że to będą najlepsze święta w historii. W drodze do wioski sanie pingwiny napotkały poważne trudności. Zaczęła się śnieżna burza, która zasypała ścieżki. Tymek, nie tracąc odwagi, użył swoich zwinnych łapek, by odgarniać śnieg, podczas gdy jego przyjaciele torowali drogę. Po wielu trudach dotarli na miejsce. Kiedy pomarańcze trafiły do mieszkańców, każdy, kto ich spróbował, poczuł ciepło, które rozgrzewało serce. W wiosce, gdzie nigdy wcześniej nie było kolorów, nagle zapanowała eksplozja radości. Śnieg odbijał barwy pomarańczowych skórek pomarańczy, a ich zapach przypominał o nadziei i słońcu. Tymek był zadowolony, że pomarańcze sprawiły taką radość, ale miał jeszcze jedno marzenie. Chciał dowiedzieć się więcej o świecie, z którego pochodziły. Baltazar, widząc jego odwagę i chęć poznania, obiecał zabrać go na swoją kolejną podróż na południowe morza. Każdego roku pingwiny organizowały święta w kolorze pomarańczy. Owoce stały się symbolem ciepła i wspólnoty, a sanie Tymka były odtąd używane, by dostarczać radość nawet w najzimniejsze dni.
Tymek spełnił też inne swoje marzenie. Wyruszył z Baltazarem w podróż, by zobaczyć świat poza lodowcem. Ale gdziekolwiek był, zawsze wracał do swojej wioski na święta, by dzielić się pomarańczowym cudem, który nauczył go, że nawet w najzimniejszym miejscu można znaleźć ciepło, jeśli tylko podzieli się nim z innymi. Pamiętajcie, wszystko co najpiękniejsze dzieje się, gdy dzielimy się radością z innymi, a odwaga i ciekawość mogą nas zaprowadzić tam, gdzie nigdy wcześniej nie byliśmy.